W czternastej kolejce P K O B P Ekstraklasy mistrz Polski Raków Częstochowa podejmuje Zagłębie Lubin. Obie ekipy ostatnio nie radziły sobie najlepiej. Zagłębie przegrało dwa ostatnie starcia. Raków ma w dwóch ostatnich kolejkach porażkę i remis. Ale to gospodarze pierwsi ruszają do ataku i już w czwartej minucie Bogdan Rakowiczan daje prowadzenie mistrzom Polski. Zagranie Striana Plavsicza. Jean Carlos uderzył, ale obronił ten strzał Sokratis Diudis, no ale Rakowiczan wpakował piłkę do siatki. Na trybunach selekcjoner reprezentacji Polski Michał Probierz, a to już John Yeboah. Yeboah, seria zwodów, Yeboah decyduje się na strzał. Co za gol! Co za przepiękna indywidualna akcja Johna Yeboaha. Drugi gol pomocnika Rakowa, który w tym sezonie pojawił się w składzie zespołu z Częstochowy, przechodząc tutaj ze Śląska Wrocław. Fenomenalna bramka i już dwa do zera. Na początku drugiej połowy doczekaliśmy się celnego uderzenia ze strony Zagłębia. To Dawid Kurminowski, ale oczywiście z takim strzałem nie mógł mieć problemu Vladan Kovačević. A teraz błąd Michała Nalepy i trzy zero. Wykorzystał ten błąd obrońcy Ante Crnacz, zagrał do Yeboaha. No i John Yeboah w tym spotkaniu ma już dwa gole. pięćdziesiąta pierwsza minuta, Raków prowadzi z Zagłębiem już trzy do zera. A przy piłce Bartosz Nowak, Nowak do Ante Crnacza, ten kończy tę akcję. W ciągu trzech minut Ante Crnacz zalicza asystę i gola. Raków cztery, Zagłębie zero. Miedziowi w tym spotkaniu nie istnieją, nie są w stanie stworzyć sobie żadnej sensownej sytuacji podbramkowej, a Raków się nie zatrzymuje. Wynik na pięć do zera ustala wprowadzony z ławki rezerwowych Sonny Kittel. Ostatni gwizdek, pewne wysokie zwycięstwo mistrzów Polski nad Zagłębiem Lubin. Raków wygrywa pięć do zera, jest czwarty w tabeli, Zagłębie siódme, ale różnica między tymi drużynami to już sześć punktów. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.